Cześć, z tej strony Pitereq, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Pokémon Brick Bronze. To jest szósty. Dobrze mówię? Tak, dobrze mówię, że to jest szósty. Robimy team recap. Znaczy nic się praktycznie nie zmieniło, bo nagrywam to od razu po odcinku, który widzieliście godzinę temu, może dwie, nie wiem. I na dobrą sprawę się nic nie zmieniło. No dobra. Ym, jestem tutaj w sprawie tego, że idziemy sobie do Laguna Lake. No jesteśmy już w Laguna Lake, ale idziemy do... Idziemy tutaj do laboratorium i tutaj w laboratorium ma, ma, no, mamy dostęp do Mining Vessela, które możemy zdobyć jedno darmowe na początek. Ale jedno nam się nie przyda. Będziemy musieli zebrać więcej, więc mam Robuxy oczywiście, że tak. Tylko że przed tym musimy jedną rzecz zrobić. A tą jedną rzeczą jest sprawdzenie tego, co potrzebuję do tego Pokemona, którego szukam. Bo my, moi drodzy, szukamy... Szukamy... Arctozolta? Chyba dobrze mówię? Nie, Dracozolt. Do którego potrzebujemy głowę Bird i Tail Drake. Więc... No. Głowa Bird, ogon Drake. I to jest tylko tego, co potrzebujemy. Tylko to. Więc popróbujmy sobie w tamtą stronę. Tutaj. Na... Tam. Na... A tu. Jest. Tu. O, tu. Kopiemy. Mam już coś od razu. Od razu pierwszy... Pierwszy nasz... Pierwsze, co wykopaliśmy, to skamielina. I to jest Skull Fossil, czyli... Skull to jest... Nie pamiętam, co to było Skull. Ja się wiem, że, że Skull to jest czaszka, ale nie pamiętam, do jakiego Pokemona ta skamielina na, y, się dobierała. A tutaj coś jest? Nie? To małe.
Dziwne. Widzę coś tutaj? O! Abym to przegapił. Dzień dobry. O! Fossilized egg. Czyli jajko, z którego wykluwa się Togepi, to jest Kabuto. Niestety się nie udało wykopać Kabuto, a szkoda, bo mógłbym wykopać Kabuto. Kliknę, no dziękuję. Bo gdybym wykopał Kabuto, to bym wykopał Kabuto. Hard Clay. To jest bardzo fajna rzecz. Dobra, tutaj, tutaj ten rozkopiemy. Pitełkiem. Jeszcze tu. I tu. Jeszcze nic nie było, jak na szczęście. Jeszcze jest. What? I light clay. Mam kolejne. Tym razem blue shard. Tu, tu. Bardzo dobrze. I mamy ten kamień, co jak Pokémon trzyma, to dłużej się, dłużej się Sandstorm chyba otrzyma, to jest Sandstorm. A nie ten kamień. I mamy coś ciekawego? Mamy, ale to tylko red shard, więc to nic ciekawego. Takiego, co ręce urywa, to nie jest. Czy coś jest? Nie, nie ma. Już nam się kończy powoli bateria. W tym, w statku. I właśnie dlatego mówiłem, że będzie to dosyć duże wydawańsko Robuxów. Bo żeby takie coś zdobyć, to trzeba troszeczkę posiedzieć. Coś jest? Nie mam. Tutaj też nie ma. Czy coś jest? Mamy dwie. A, nie sięgniemy do tamtej. Okej, mamy coś, mamy. Czy to jest? Oval Stone. I bateria nam się skończyła. I niestety udało nam się wykopać te rzeczy, ale żadnej rzeczy, której nie potrzebujemy. I owszem, mamy Skull Fossil, ale nie mamy tego, co chcemy. O Jezu, ale głośne, głośne, głośne.
Możemy sobie z Ega ten zanfosilować. Oczywiście, że chcę. I mamy... Co mamy? Tyrant? Cranidos! Zapomniałem o istnieniu tego Pokemona, tak szczerze. A czekajcie! Tak samo zapomniałem o tym, że... Mm, niezbyt dobrze nam się zrobiło. Dopiero teraz sobie zdałem sprawę z tego, że jak chcę mieć Dracozolt, bo chciałem mieć Dracozolt, to będę musieć mieć, to będę musiał mieć, bo nie chcę typów powtarzać. Normalnie mam Electrike'a, więc nie najlepiej. No dobra. To zobaczymy, jak to będzie, bo nie wiem, jak to będzie. Dobra. Nie najlepiej. Co ile tutaj kosztują baterie? Za osiemnaście sześć. Kupmy to się trzy. Okej. Jasne. Kupujemy sobie. Nurkujemy. Niestety jest tak, jak jest. Przez moją głupotę muszę się teraz zgłowić nad naszym następnym Pokemonem w drużynie. Proszę bardzo, mamy. No i mamy tutaj Everstone. Everstone! O, to się może przydać. Leafstone. Czekajcie, bo teraz od czwartej chyba generacji jest tak, że Eevee'ego można ewoluować za pomocą, trzeba za pomocą level upu w, przy Mossy Rocku. Więc no niestety, teraz nam się ten kolega z ten kamień z liściem na wybitym liściem na sobie nie przyda. Niestety. Uuu, Helix Fossil. Jeszcze coś tu jest? Jest. Rarebone.
<clears throat> Kurde. Nie udało się, ale dobra. Mamy skamielinę. Jest dosyć dobrze. Czy mam coś? Nie mamy. Niestety. Tutaj nic nie mamy. A tu? Tu? Of course. Dzień dobry. Tak sobie wjeżdżam. Z buta. Z buta wjeżdżam. Dzień dobry. Uuu, Firestone. Mamy. Nice. A tutaj coś jest? Oczywiście, że jest nawet dwie. Bardzo dobrze. Jeszcze to jest. Bardzo dobrze. Teraz sobie idzie. Aha. Boże, zamyślałem się, to przez to. Mamy tutaj kolejnego. Dalej szukam tej jednej rzeczy i znaleźć nie mogę. Chyba, żebym taką rzecz zrobił. Nie chcę mówić, jaką, bo nie chcę drużyny spoilerować. Chcę, żeby drużyna była taką dosyć niespodzianką, to jest yy, od Shieldona. Aha, nawet nie zdążyłem wykopać. Ale dobra, to nas tak średnio obchodzi. Dwie naraz, też trzy, co jest? Mhm, świetnie się bawię. O! Nie! Już? Kurde, nie zdążyłem. No ale dobra. Mam pewien pomysł. Zrobię po prostu cięcie w filmie i pozastanawiam się nad jedną rzeczą, jakiego Pokemona mogę dodać do drużyny i do was wrócę.
Okej, więc już ide- znalazłem idealną drużynę i powiem wam, że jak tak na nią patrzę, no to jest dobra. Więc... O Jezu. Tak troszeczkę głośno się stało. Dobra, nieważne. Ja? Tak, dobra. I jestem ciekawy, jak wam się spodoba. Mogę wam ją powiedzieć. Albo ja wam ją gdzieś indziej podam. Oczywiście, że tak. Więc teraz idziemy po kilka rzeczy takich związanych, troszeczkę tutaj zagunale, no nie tyle związanych, ale takich trochę sekretów.
Związanych z tym oto miejscem. Na początek udajemy się tutaj. Przechodzimy tu i trzeba tutaj wykonać skok. I nam się udało. Znajdujemy T M trzydzieści jeden, który jest Brick Breakiem, który idealnie będzie pasować między innymi dla naszego, nie Pokédexa, tylko dla naszego, mogę? Nie dla Pokédexu, tylko dla naszego, jest tutaj? Dla naszego Pignite'a. Zamiast Power Arm Thrusta, przepraszam. No i bingo. Można się nauczyć Double Teama, Double Teama, Overheata, Grass Knota, Kata. Nikt się nie może nauczyć oprócz Nincady. Więc no dosyć spoko. I jeszcze teraz złapiemy naszego nowego Pokemona. Tak, już tak zaplanowałem, że mamy nowego Pokemona. Jest to taka trochę Rattata, ale o wiele, wiele, wiele lepsza. Więc no. Idziemy do następnej ścieżki. To jest to samo? Nie wiem. Tutaj Jake, spoko. Nikt nie pytał. No i tak wygląda nasza drużyna. Oprócz Cranidosa i Nincady to każdy jest. I oprócz tego jajeczka. I teraz, żeby znaleźć naszego kolejnego Pokemona, musimy pochodzić troszeczkę w krzaczkach i nie jest, i nie jest to Bunnelby. Buneary, Boże. Myli mi się, przepraszam. A naszym następnym Pokemonem jest... Nie Staravia. Jest to... No po prostu się przyznam, jest to Lillipup. Albo jak złapiemy Herdiera, to się też nie obrażę. Jak na razie to się nie zapowiada, żebyśmy nie złapali. Boże, odbiło mi się. Przepraszam. I jest. Mogę? O, w ogóle Pignite jest pierwszym Pokemonem, który przebija barierę stu H P. Nie wiem czemu, ale zawsze się tego cieszyłem. Więc to jest spoko.
O! A, a, a ciebie, kolego, tutaj się nie spodziewałem. A to ciebie złapię. Do Great Balla. Oczywiście, że tak. Ty jesteś dosyć rzadki, więc jak cię złapię, to będzie dobrze. Chyba że nie chcesz być złapany, to możemy to zrobić inaczej. Great Ball, leć! Czyli tak się chcesz bawić. No dobra, kolego. Ja specjalnego ataku. To, to może lepiej będę w niego rzucać tymi Great Ballami. Bo nie widzi mi się dostać counterem. Jeden, dwa, trzy. Aha, fajnie. Kolejny counter. Świetnie się bawię. No dobra, w sumie i tak go mogę dostać z kodu, więc po prostu już tyle. Ile kosztuje exp tutaj, w sensie zdobycie expa R O Powers? czterdzieści robuxów za jeden i pół. No dobra. Ja coś w moim drugim odcinku mówiłem. Pierwszej części drugiego odcinka mówiłem. Przepraszam. Ja naprawdę nie chcę. Staravia, nie potrzebuję Staravii. Ale potrzebuję Lillipupa, który ma chyba tutaj jedną z największych szans na pojawienie się. Nie mówię poważnie, Staravia jest tutaj rzadszy niż ten Lillipup. A pojawia się jakieś cztery razy, a Lillipup tylko jeden. A Herdier to jest chyba jeszcze troszeczkę rzadszy. Ale z Herdierem by mi to było bardziej na rękę, bo byłbym pewien, że ma Intimidate'a. Błagam. Tak jest, mam to. Pięknie. No teraz do Quickballa powinien siąść. Jeden, dwa, trzy. Gacza. Proszę bardzo. Idziemy do boksa numer jeden. Musimy się szybko przetransportować. Biegniemy.
Mm, mm, mm. Idziemy. I się uleczymy, bo czemu nie? Znaczy, chociaż byłem uleczony w pełni, to się i tak uleczę. I ten Herdier ma Docile. Siemano. No dzień dobry, przyjacielu. To co, pewnie do, dokończę taką se-, tą sekwencję. Albo nie. Tamtą sekwencję sobie doko-, zostawię chyba na jutro. Oczywiście, że tak. No dobra. No to zapisuję grę. No i jak zwykle znowu bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. No i co? No i papatki.